Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest pochodna funkcji jednej zmiennej. Podany przykład pochodzi ze zbioru Analiza Matematyczna 1, Krysicki Włodarski, dosyć popularny wśród młodych adeptów sztuki matematyki wyższej. Na naszym kanale w playliście zatytułowanej Krysicki Włodarski możecie znaleźć wszystkie pochodne pochodzące z tego zbioru. I cóż, czego będziecie potrzebować, żeby policzyć to zadanie razem z nami? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablicę ze wzorami na pochodne i możemy rozpoczynać. Czyli mamy na tablicy przykład y równa się, mamy sobie tutaj podane. Dodam, że a i b to są jakieś stałe, dowolne stałe, dowolne liczby rzeczywiste, o może tak powiem, bo jeszcze ktoś może pomyśleć, że na przykład może to być liczba zespolona. I to nie są jakieś zmienne, to nie jest trzecia zmienna czy czwarta, tylko to jest po prostu stała, czyli jak dwójka, trójka i tak dalej. I teraz mamy y równa się, <coughs> przepraszam. Natomiast wiemy, że może zdarzyć się, że na przykład zamiast y będziemy mieć f od x. Tutaj symbol, jakieś oznaczenia to są tylko kwestie umowne. No to policzmy pochodną, czyli mamy y'. Pamiętajcie o tym, żeby tego prima pisać. Jeżeli nie napiszecie, to nie dacie sygnału, że liczycie pochodną. Tylko na przykład jeżeli byście napisali y równa się, to będzie oznaczało, że sobie tak o modyfikujecie funkcję i w sumie nie wiadomo, o co chodzi. I teraz tak, ponieważ mamy między naszymi wyrażeniami dodawanie, więc nie musimy stosować jakichś, możemy powiedzieć, dodatkowych wzorów, jakichś przekształceń. Możemy policzyć osobno pochodną z każdego wyrażenia i potem to sobie znowu dodać. No to tak zróbmy. Jaka jest pochodna z wyrażenia numer 1? No więc tak, ponieważ mamy na początku stałą przed x, więc ją przepisujemy razy. I teraz jaka jest pochodna z x do trzeciej? Pochodna z x do trzeciej może być policzona, a raczej ma być policzona ze wzoru na x do n, czyli x do potęgi. Możecie mieć w swoich tablicach x do alfa, x do a, w zależności od tego, jakie macie tablice. No i teraz jak to zrobić? Czyli pochodna z x do n to jest n razy x do n minus 1, czyli na początku ląduje nasza potęga, czyli u nas trójka, razy x do potęgi n minus 1, czyli musimy o 1 pomniejszyć naszą potęgę, czyli 3 minus 1 to jest 2. Czyli tu już mamy z głowy, jest ok, dodać. I teraz tu coś nam się skomplikowało, bo jak zabrać się za to wyrażenie? I my, moi drodzy, zrobimy sobie coś takiego, ponieważ częstym problemem jest to, żeby zauważyć, jak policzyć właśnie taką pochodną. Zobaczcie, wyrażenie b przez x możemy sobie zapisać jako b razy 1 przez X. Jak najbardziej jest to możliwe. I teraz tak, jeżeli nie macie pochodnej z 1 przez x w tablicach, no to możecie skorzystać z innego przekształcenia, jeszcze dodatkowego. Możecie to przekształcić jako b razy x do minus pierwszej, bo wiemy ze wzorów, które znajdują się chociażby w tablicach maturalnych, że jeżeli chcemy, żeby x przeskoczył z mianownika do licznika, to wystarczy zmienić znak na przeciwny, jeżeli chodzi o jego potęgę. I możecie teraz z tego policzyć sobie pochodną. My natomiast chcemy pokazać Wam, żeby to zrobić sprytniej trochę, ponieważ ten przykład da się zrobić sprytniej i skorzystamy z tej postaci, wiedząc, że pochodna z 1 przez x to jest minus 1 przez x kwadrat. To jest też bardzo dobry wzór, żeby sobie zapisać, bądź też zapamiętać, ponieważ on też upraszcza sporo rzeczy tam w późniejszym liczeniu. No i cóż, jak to wykorzystać? Czyli wiemy, że to jest b razy 1 przez x, to nasze wyrażenie. Więc mam stałą b, czyli ją przepisuję razy, a pochodna z 1 przez x, tak jak napisałam to na dole, to jest minus 1 przez x kwadrat. Jeżeli macie wątpliwości, możecie sobie skorzystać, jak już mówiłam, z tej postaci i zobaczycie, że spokojnie dojdziecie do tego samego wyniku. Dodać. I tu mamy pochodną z c, a nasze c jest stałą, samotną stałą, bez x, bez żadnej funkcji innej, a pochodna z samotnej stałej to jest 0. I teraz, moi drodzy, ja mogłabym to zostawić tak, ale chcę, żeby to troszeczkę bardziej estetycznie wyglądało, więc piszę pod spodem y' równa się a razy 3, zapisujemy sobie zgodnie z porządkiem, to jako 3a x kwadrat. I teraz jeżeli wymnożymy tutaj to środkowe wyrażenie, czyli b razy minus 1 przez x kwadrat, to będzie plus i minus da mi minus i b razy 1 przez x kwadrat to będzie b przez x kwadrat. I tutaj jeszcze raz zapiszę to b, żeby nie było, że to jest szóstka, czyli b dodać 0, tego nie muszę pisać, bo 0 w wyniku mi nie zmieni. I to jest, moi drodzy, moja pochodna z mojego wyrażenia. Nadal a i b pozostają jako dowolne liczby rzeczywiste. No i cóż, moi drodzy, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, wysyłajcie to wszystko na adres mailowy, który jest podany w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do obejrzenia kolejnych części związanych z pochodną funkcji. Jeżeli macie taką chęć, możecie zajrzeć także do playlisty, w której są wyliczone wszystkie przykłady pochodnej funkcji jednej zmiennej ze zbioru Krysicki Włodarski. Zachęcam do polubienia tego filmu, do subskrypcji naszego kanału i cóż, życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.